Dzień dobry kochani, dobry wieczór. Witam wszystkich serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na kartę dnia na poniedziałek 30 sierpnia 2021 roku. Oczywiście zacznę standardowo od karty Tarota. Co tam może ciekawego ten poniedziałek nam przyniesie. Poprosimy dla wszystkich o kartę, dla wszystkich, którzy oglądają ten film, o kartę na dzień 30 sierpnia 2021 roku. Coś z listopadem chyba, coś mi tam utkwiło, jakiś listopad w głowie. Mówiłam coś? Listopad? Już nie wiem. No dobrze, kochani, no to zerknijmy. Świetne są te karty w ogóle, jeżeli chodzi o... A jeszcze stąd weźmiemy. Jeżeli chodzi o tyły, prawda? Ten kot, ta czapka, ta miotła, no w ogóle, no są cudowne. No i co tutaj mamy? Wieża. I kochani, cały świat mi po prostu runął. Ale to nic. Wieża niekoniecznie musi być złą kartą. I o tym zaraz Wam opowiem, ale odłożymy te karty i zobaczymy, co też karta wieży może nam chcieć tutaj powiedzieć na ten nasz cudowny poniedziałek. Karta wieży może nam pokazać, że coś nam się po prostu zawali. Jakiś plan. To niekoniecznie musi być coś takiego, wiecie, co było gdzieś tam naprawdę bardzo, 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 bardzo ważne dla nas w jakiś sposób, nie? To może być coś, co może nam pokazać, że niestety, ale runęło, bo nie było zbudowane dobrze, tak? Ten plan nie opierał się na jakichś takich solidnych podstawach. Ten cel, czy ten kierunek, który obraliśmy sobie, to nie miał prawa w ogóle istnieć. Ponadto karta wieży może nam pokazywać, że zburzyliśmy jakieś struktury myślowe, które z perspektywy czasu będą postrzegane jako coś pozytywnego dla nas. Ale to też może być jakaś ingerencja z zewnątrz. Totalnie nie będziemy mieli na to wpływu. Może rzeczywiście tutaj budowaliśmy coś, co miało nędzne podwaliny, no i teraz się to wszystko w pierdziut rozwala.
Ponadto karta wieży w tym plusie jakby, którego oczywiście jutro możemy jeszcze nie dostrzegać, może być wyzwoleniem, może być postrzegana jako wyzwolenie, może być symbolem uwolnienia, odejścia od ludzi, których nie chcemy, odejścia od jakichś sytuacji, jakichś spraw, których nie chcemy. Ta szesnastka, ta wieża, szesnastka jest w ogóle tak, jest wibracją karmiczną, to już wiemy, zresztą mogę mówić też o sobie, bo jestem z 16 dnia urodzenia. I tak, jedynka to człowiek, a szóstka będzie tutaj odpowiedzialnością za innego człowieka i pozbycie się zazdrości, chorych ambicji i to daje nam siódemkę, czyli wypycha nas dalej. To jest taka wyższa szkoła zrozumienia siebie i tego, co zbudowaliśmy źle. Ja ją tak postrzegam. Właśnie, właśnie otóż, kochani, w ten sposób. Słuchajcie, jeśli chodzi o pracę, to tutaj trzeba ostrożnie bardzo będzie jutro podejmować wszelkiego rodzaju decyzje. Tu możemy się spóźnić do pracy, tu możemy wpaść na szefa na korytarzu znienacka, gdzie tak naprawdę absolutnie się tego nie będziemy totalnie spodziewać, że zastanie nas na przykład w jakiejś sytuacji pogadanki prywatnej przez telefon. Więc na to zwracajmy uwagę. Tutaj też, kochani, może być zmiana pracy. Może nam przyjść do głowy, żeby wydać na coś pieniądze, nie? I je stracimy. Dokładnie. Jeśli chodzi o miłość, o partnerstwo w dniu jutrzejszym, to zwróćmy uwagę na to, czy warto jest budować związek od nowa, jeśli się rozpada, jeśli coś jest w nim nie tak, czy warto jest budować związek od nowa. To trzeba się nad tym bardzo będzie głęboko zastanowić. No, karta wieży nie sprzyja zdecydowanie miłości. Absolutnie nie. Wiecie co? W radzie ta karta może mówić, żebyśmy sobie poszukali podobnych ludzi do siebie, czyli takich, którzy przeszli przez to samo piekło, które przechodzimy my. Ale tak jak mówię, karta wieży nie zawsze jest negatywną kartą. I nie zawsze musi pokazać coś negatywnego. Ona może nam pokazać i wskazać jakiś szok, jakiś wstrząs, ale to nie musi być aż coś takiego, co zburzy nam całe życie, czy zaburzy nam całe życie, nie? Taka zmiana może być gwałtowna, może zburzyć nam utarte ścieżki, utarte schematy, I to może dotyczyć równie dobrze tylko i wyłącznie naszych myśli, nie? Naszych myśli, czegoś, co mieliśmy, co wydawało nam się, że jest poukładane. Ja nie przepadam za kartą wieży, ona mi pokaże tutaj zapewne jakieś zmęczenie, jakiś kubeł zimnej wody w pracy, jakąś klęskę, jakieś, no, jakąś naukę. Po prostu też naukę mi pokaże, nie? Że mam po prostu wyciągnąć z czegoś wnioski. Ona może jutro to pokazać. Więc tak jakby zwróćmy na to uwagę, czy coś nas nie ogranicza. Czy nie stawiamy jakichś granic, jakichś murów nie budujemy sobie, które rzeczywiście ograniczają nas i nasz tok myśleniowy, nasze myślenie. Bo tutaj z tej ruiny może zrodzić się nowe życie. Z tego, co nam upadnie, z tego, co się rozwali, z tych zgliszczy może powstać coś nowego. Nowe życie, nowe struktury myślowe, nowe sytuacje. Jako energia taka ogólna może być tutaj naprawdę wielki potencjał. Może być też to, że znajdziemy w sobie takie pokłady sił, które pozwolą nam na stawienie czoła zmianom, na nastawienie się odpowiednio do tych zmian, które są tutaj w tej wieży nieuchronne. No i tak, no to jak wieża, no to dobra, no to zobaczmy teraz, co aniołowie nam radzą. Może chociaż aniołowie będą nam przychylni. No, sprawdźmy. Wszyscy boją się karty wieży. Ja się karty wieży nie boję. Tylko że karta wieży właśnie mi mówi, że musisz znaleźć w sobie tyle siły, żeby stawić czy stanąć okoniem w obliczu zmian. Nie? Czyli że trzeba będzie być przygotowanym na wszystko, co może wywołać w nas wstrząs. Ale pamiętajcie też, że karta wieży może mówić o tym skostniałym sposobie myślenia, nie? O tym schematycznym sposobie myślenia, który gdzieś tam runie i wywoła w nas no, konieczność otwarcia się na nowy punkt widzenia, na nowe perspektywy, na nowe myślenie, na nowe spojrzenie na nasze życie. No nic nie trwa wiecznie, nie? Jednym słowem nic. A szczególnie to, co nie ma odpowiednich struktur, odpowiednich fundamentów. No i co tutaj? Nie chcesz przyjść? No i dobra. Jesteś potężnym posłańcem światła. No to sobie przeczytajmy, co ten posłaniec też nam mówi. To bezpieczne dla ciebie, aby być potężnym. Aby być potężnym. Twoja duchowa siła przynosi wspaniałe błogosławieństwa w służbie Bogu.
Ja służę sobie. Nie wiem, komu tam służę, wszechświatowi, naturze, ludziom, sobie. Bogu być może też, jakiemuś tam. Kochani, i to jest karta Jesteś posłańcem. Aha, bo tutaj jest wszystko według alfabetu. No i czytam, kochani. No bo w obliczu tej wieży trzeba sobie przeczytać, co trzeba zrobić. Otrzymałeś tę kartę, ponieważ aniołowie chcą Ci pomóc poczuć się komfortowo z Twoją duchową siłą. Jesteś niezwykle potężny, ponieważ Ty i każda osoba zostałeś stworzony na obraz i podobieństwo swojego potężnego Stwórcy. Boskie moce płyną poprzez Ciebie, gdy zamierzasz przeprowadzić leczenie lub czytanie kart. Możesz bezpiecznie poczuć i skierować tę moc, ponieważ nie jest to osobista lub kierowana przez ego siła. Kiedy zamierzasz użyć boskiej mocy w służbie miłości, doświadczasz harmonii we wszystkich swoich działaniach. Im swobodniej czujesz się ze swoją duchową siłą, tym równomierniej i spokojniej przepływa ona przez ciebie. Działania, które należy podjąć. Napięcie w mięśniach brzucha oznacza, że doświadczasz konfliktu mocy albo czujesz, że ktoś próbuje cię kontrolować lub nie wiesz, jak użyć swej mocy. Jeżeli znowu poczujesz to napięcie, powiedz: Archaniele Michale, proszę, pomóż mi zanurzyć się w mojej boskiej mocy z łaską i wdzięcznością. Poczuj, jak mięśnie brzucha odprężają się w odpowiedzi na tę modlitwę, a sytuacja zmienia się na taką, w której nie ma przegranych. Czyli, kochani, jutro korzystamy ze swojego własnego potężnego światła wewnętrznego, z tej naszej boskiej mocy, która od nas płynie. O tak, która od nas płynie. I używajmy jej właśnie do równoważenia. Używajmy jej do uleczenia samych siebie. Fajna karta, ładna karta, bardzo taka świetlista, zobaczcie. Tutaj jest jakby też dawanie tej miłości od siebie. Wszystkiemu, co jest tego warte, ja myślę, nie? Ale i nawet to nie jest to, że jeżeli coś nie jest warte, to nie powinno tego od nas otrzymać. Ja myślę, że wszyscy i wszystko powinni od nas otrzymywać miłość, dlatego że musimy pamiętać o tym, że wszystko, co robimy, do nas wraca. Tak sobie pomyślałam właśnie. Nie wiem, czy dobrze, czy źle, ale takie mam drobne przemyślenia.
Kochani, no to co? No to widzimy się jutro i mam nadzieję, że tu absolutnie nie będzie jakichś dramatycznych przełomów w naszym życiu. A jeśli już coś takiego będzie, to może trochę będziemy zszokowani, wstrząśnięci, może wstrząśnięci, zmieszani. Jeśli coś takiego będzie, no to pogódźmy się z tym. Pogódźmy się z tym. No nie mamy chyba nawet innego wyjścia póki co. Wszystkiego dobrego, kochani. Do zobaczenia jutro. Do usłyszenia. Pa, pa.